No dobra, krótka prezentacja jeszcze wozu, chociaż widzieliście na filmiku. Tutaj piękna nazwa. MAN NLC Electric. Właściwie nawet nie wiem, czy... O, może tak będzie lepiej. Przejdziemy jeszcze przez środek, raz pokażę Wam co innego. Jedno nagranie, które było. Około 60 barw podświetlenia sufitu. Bardzo fajnie w ogóle wszystko skomponowane, cichutko chodzi. Ergonomiczny kokpit. Stacja wolnego ładowania, która jest w komplecie na testy. Dobra. Coś nie coś Wam tutaj jeszcze pokażę. Dobra, słuchajcie. Mamy podświetlanie. Dobra, mamy tak. Włącznik spryskiwaczy, wyłącznik ASR-u, światła automatyczne, pozycyjne mijania, przeciwmgielne przód, tył, czyli w sensie robimy O, to jest przód i wyciągamy jeszcze raz, to jest tył. Tutaj jakieś opuszczanie, jest masa różnych przycisków, których ja w sumie nie mam pojęcia. Awaryjki, nie wiem, co to jest to. Dobra. Mamy tutaj podświetlenie właśnie i to, co najfajniejsze, ja wam tu pokażę, popatrzcie sobie na, widzicie? Zmiana podświetlenia, 60 różnych odcieni, około 60 odcieni, także to bajeczka, ale dobra, wyłączymy. To jest, aha, tak, dobra. Tu pewnie jakieś głośniczki, nie mam pojęcia co.
Bajer w postaci bocznej szyby odsuwanej. Tego jeszcze nie grali w sumie. Hamulec postojowy, wyłącznik awaryjny przystankowego. Tu jest chyba nawet przystankowy. Nie będę Wam tutaj z obsługi gadał zbyt wiele. Co ciekawe, motyw jest taki. Jest instrukcja obsługi wyłączania pojazdu, nie? Czyli mamy wyłączanie pojazdu. Należy wcisnąć klawisz Start Stop Engine. No to mamy. Aha, tylko chyba musi być, nie wiem czy nie hamulec. Nie, no dobra, tak. O, jest, wyłączył się raz. Chyba jeszcze raz. Następnie czerwony klawisz akumulatora w tylnej części pulpitu. Aha. Dobra, tak. I tu mamy wyłącznik. No i wszystko zgasło. Generalnie procedura przy odpalaniu jest odwrotna. Naciskamy raz przycisk, później drugi raz. Później tutaj wyłącznik prądu. I na końcu włączamy sobie tutaj to. Ale to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę. Więcej za bardzo nie powiem. Aha, tylko że... No nie, udało się mi wysiąść. Już się wystraszyłem, że się zablokowałem. I wtedy byłoby nieciekawie. No co, trzeba się zwijać i jechać do domu. Także <clears throat> nie wiem, jak tam dane techniczne, polecam sobie sprawdzić na internetach. Nie będę Wam tutaj głupot opowiadał, ale ogólnie bardzo, bardzo na plus.